Dzień dobry, kochani, witam w czwartek. Ja właśnie jestem w drodze do pracy. Mijam sobie naszą rzeczkę Mień i kaczuszki. Także drogę mam taką zieloną dzisiaj. Kajusia już jest w szkole. Kingusia już wcześniej wyszła, bo ma dalej do szkoły. No a ja też wyszłam. Tomek na miejscu został, żeby, wiecie, sprawy służbowe swoje ogarniać, a ja idę do swojej pracy. Także dobrego dnia Wam życzę i do później.
Witam Was, kochani, serdecznie. Cześć, przepiękny, fajny, chłodny poranek. Taki właśnie jak uwielbiam. Idę zaraz do kuchni przetestować nową kawkę. Znaczy nową, tą, którą dostałem na urodziny. No. <laughs> To taka nowa nie jest. To znaczy w sensie, a zresztą, co będę gadał? Sami zobaczycie, bo zaraz zacznę testować tą urodzinową kawkę Tchibo. Linia jest nowa, z tego co wiem, to jest nowa linia tej kaw. Przekonamy się, jaka ona jest. Może komuś to pomoże i może sobie ktoś kupi. Od razu mówię, że nie mam nic wspólnego z firmą Tchibo. Jak coś kupuję, to za własne pieniądze i chciałbym pomóc taką mini recenzją, pierwszymi wrażeniami komuś, kto by się zdecydował na kupno akurat kawy Tchibo, akurat z tej nowej linii Tchibo. Bo ja kiedyś piłem wiele lat, wiecie, Tchibo, ale piłem żółtą Tchibo. Family chyba się nazywała, o ile dobrze pamiętam. Ona była bardzo fajna, miała bardzo fajną goryczkę, ale ona była taka trochę ciężka. Ja nie lubię takiej mocnej, ciężkiej kawy, wiecie, w odczuciu, że była ciężka. Ale piłem ją kilka lat i chwaliłem sobie. Teraz jest większy wybór tych kaw, więc zaraz zobaczymy. Będziemy otwierać nowe opakowanie i smakować. I zobaczymy, jak to się wszystko sprawdza w praniu. <laughs> No i już jesteśmy w kuchni z balkonu. Zaraz kamereczkę odwracamy i będziemy sobie testować, będziemy sobie otwierać. A, zapomniałem sobie wyciągnąć coś do rozpakowania kawki. Także będziemy teraz testować. Kawka jest taka, od razu ją pokażę. Zapakowana, jeszcze jej nie próbowałem. Zobaczymy. Zobaczymy, czy wygra z Maxwell House moją ulubioną kawę, bo tak jak mówię, a, jeszcze mam Lavazzę. Zaraz wam pokażę. Uwaga! Jeszcze mam w zapasie Lavazzę Creme Gusto.
Trzymam w razie czego. Na czarną godzinę, jakby mi kiedyś brakło, to Lavazzę mam, chociaż nie piję. To była numer 1 kawa u mnie przez wiele, wiele lat. Właściwie to zacząłem ją chyba pić w 95, 96 roku. Tak. Wtedy była bardzo droga jeszcze na rynku. To chyba wchodziła na rynek. No ale jest za mocna, wiecie, biorę leki na serce, to później ręce się trzęsą, także na razie ją odstawiłem. Będziemy próbować inne smaki. No i już jesteśmy. To jest ta kawa, o której Wam mówiłem, przed chwileczką pokazywałem. O, bo musiałem tylko kamerkę odłączyć, to się wszystko odbywa w tym samym czasie. Nie dogrywam, tylko robię na bieżąco. Także nowa, nowa seria. Jeszcze nie piłem, bo ja wcześniej piłem Exclusive, ale taką. Nie wiem, czy ktoś kojarzy. Jeśli ktoś kojarzy, opakowanie słychać metalowe, to nie jest plastik, bardzo fajne. Kawa się dobrze w tym trzyma. Przypominam, kochani, również, żeby nie chować kawy do lodówki, tak jak niektórzy chowają, twierdzą, że będzie lepszy aromat i świeżość dłużej kawa będzie zachowywała. To szkodzi bardzo kawie. Poczytajcie na ten temat, popytajcie baristów, dobrych barmanów, którzy serwują kawę, że kawy się nie trzyma w lodówce. Takie właśnie opakowanie oryginalne. Tu jest takie właśnie, o, bardzo fajne, o, otwieranie. Tam jest w tej chwili pusto, nie ma nic. I tą Exclusive też polecam. Original. Bardzo dobra jest kawa, fajną ma goryczkę, nie za mocną. Zapach, aromat kawy bardzo, bardzo, bardzo dobry. Nawet jeśli w tym opakowaniu była i ja ją po prostu otworzyłem i z czasem, jak wiadomo, jej ubywało, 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 ubywało. Nadal zachowywała świeżość i aromat. A teraz otworzymy. Tada! Otworzymy sobie kaweczkę. Proszę bardzo. Co by nie było. Tniemy. Uda mi się to zrobić jedną ręką. Kukulku, pomógłbyś trochę. O, tam kukuleczek sobie gania. Kukuleczku. O, już czuję aromat. Zaraz powąchamy. Oj, oj, oj. Pięknie pachnie. Z nutką tak jakby czekolady gorzkiej. Podobnie jak Maxwell House. No zapach jest przepiękny. Naprawdę super. Może nie taki sam intensywny. Zmielona jest tak, jakby ktoś chciał zobaczyć, jak ona jest zmielona.
To jest drobno zmielona kawa. Intensywny, bardzo fajny aromat kawy i takim wypalenie czuć i czuć również tak jakby troszeczkę z dodatkiem czekolady. Przynajmniej tak jest w pierwszym moim odbiorze to, co ja czuję. Ale wiecie, chciałem wam powiedzieć, na chwileczkę zatrzymam kamerkę. Chciałem wam coś istotnego powiedzieć a propos węchu. A propos węchu właśnie chciałem wam powiedzieć, kochani, że tak na 100% to żeby być uczciwym do samego końca, nie polegajcie w 100% na tym, co ja mówię. Wiem, że to głupio brzmi, ale ja wyjaśniam dlaczego. Jak miałem w tamtym roku wirusa, wiadomo jakiego, to ja nie czułem przez, no z pół roku mnie trzymało. Miałem bardzo upośledzony węch, dlatego starajcie się wychwycić to, co mówię o smaku. Ja później ją oczywiście zaleję i z wami się napiję tej kawy. To wam powiem, jaki jest smak, czy faktycznie jest wyczuwalna tak jakby gorzka czekolada. Wypalenie tych ziaren bardzo fajne, bardzo aromatyczne, ale starajcie się kierować też swoim wyborem, swoim węchem. Jak macie gdzieś, to po prostu powąchajcie tą kawę, spróbujcie. Tu jest takie w opakowaniu takie dziurki powietrzne, żeby powietrze dochodziło. I spróbujcie sobie w sklepie powąchać. Dlatego, że no tak jak mówię, ja mogę mieć nadal ten węch trochę upośledzony i on już nie jest taki jak kiedyś, bo ja po sobie widzę, ja dużo rzeczy już wyczuwam, nie ma problemu, już od kilku miesięcy wrócił mi węch po tym cholernym wirusie. Ale nie jest to to samo, co było przed, więc uczciwie przyznaję, że być może ja się trochę mylę, ale nie wydaje mi się, żebym się dość głęboko mylił, bo to, co czuję, to bardzo łagodny, to nie jest taki, jest intensywny aromat, ale to nie jest taki aromat, wiecie, zmielonych ziaren, taki ostry, intensywny, że go naprawdę mocno czuć. I tak leciutko jakby jak Maxwell House, podobnie tak zalatuje jakby gorzką czekoladą. Także zaraz to zalejemy, spróbujemy, przetestujemy i Wam wszystko opowiem, jak, co i czy warto kupić, bo na razie się nie wypowiadam, ponieważ akurat tej Tchibo nie próbowałem. I pamiętajcie, nie trzymamy kawy w lodówce. A Wam życzę po prostu dobrego, fajnego dnia. U nas jest dużo słoneczka, jak widzieliście, byłem na balkonie się przywitać. Niestety stuk puk kubeczkami dzisiaj nie było, no bo kawa <laughs> dopiero teraz otwarta. To znaczy mam jeszcze Maxwell House gdzieś tyle, ale chciałem ją zatrzymać na później, bo byłem niesamowicie ciekawy tej właśnie Tchibo. O, jak byliśmy w Gdyni, to też było Tchibo, sklep, widziałem sklep Tchibo.
Kurczę, zmieniła się ta firma. Strasznie się zmieniła, powiem wam, że to nie jest chyba to Tchibo, co było dawniej. To znaczy jakościowo na pewno trzymają standardy, no bo w końcu to jest w ich interesie. Ale w Tchibo można kupić wszystko. Kurczę, rękawiczki, czapki i co tylko. No, mnóstwo towaru jest i oczywiście kawę tam widziałem, taką kawę. Bardzo bym ją chciał spróbować. Słoń był narysowany, wydrukowany na tej kawie. Taki fajny słoń. Nie pamiętam nazwy, dlatego mówię to, co sobie zapamiętałem, co widziałem na opakowaniu. Też pisało Nef, że coś nowego jest z linii takiej Tchibo. Do rzeczy nie wypowiadam się, czyli ciuchów, szalików, kurtek, ubrań, garderoby osobistej, co tylko tam można było znaleźć, no bo nigdy nie próbowałem. Zawsze Tchibo dla mnie to była firma od kawy i chyba tak zostanie. Nigdy nie próbowałem, wiem, że mają. I swetry, i buty, i wszystko. I kawę też. Młynki mają. No, ja młynek mam od Anetki, także pozdrawiam Cię serdecznie, Twojego męża, całą Twoją najbliższą rodzinę. Jak widziałaś, młynek się sprawuje i jest potrzebny i potrzebny będzie. No. Także trzymajcie się, kochani moi, serdecznie, ciepło. Będziemy się odwiedzać. A ja się biorę teraz za kawę, zaleję kawę, trochę posprzątam w domu i do pracy. Nie ma lekko, nie ma lekko. No tak jak żeśmy mówili z Danusią, nienormowany czas pracy i kiedy jestem potrzebny, tak muszę iść. Do zobaczenia, do później. Czuję tą kawę teraz jeszcze. No, zapach jest taki, ale taki łagodny, wiecie? Chciałem jeszcze wam powiedzieć. Intensywny, żebyście mnie nieźle zrozumieli, żeby to nie było, wiecie, masło maślane. Ale to nie jest taki aromat, tak jak się ziarna zmieli, tak żeśmy my z Danusią ostatnio pokazywali. I on jest taki uderzający w nos i wyczuwamy to wszystko. Tylko taki intensywny, ale taki łagodny. To nie jest zapach, który nas uderza w nos zaraz. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jestem ciekaw, jak smakuje, także do później. No to co, zgodnie z obietnicą, ja już przesypałem sobie kawkę do tego pojemnika. Tak jak wcześniej mówiłem, nie wierzcie w to, że kawę się trzyma w lodówce, bo to tylko szkodzi kawie. No i teraz sobie tak dosypałem i spróbujemy tej kawy, jak ona smakuje. Cyk. O, i drugą łyżeczkę. Cyk. Taką płaską łyżeczkę mi wystarczy. Tutaj się bardzo dobrze ta kawa trzyma, tylko opakowanie, no to wiadomo, że to jest od Exclusive Original, a tamta była inna. Ale to już w tytule uchwycę. Zamykamy. Bardzo wygodnie, jak widzicie, ja to mogę jedną rączką. O, cyk i już. Jak wy będziecie sobie kupować, polecam to opakowanie Tchibo, bo bardzo sami przyznacie. Schludne, fajne opakowanie. Dobra, zaraz zalewamy kawkę, będziemy pić i postaram się Wam wiernie oddać Tą nową linię, jak ona smakuje, czy warto kupić, czy nie warto kupić.
Witam serdecznie. Zobaczcie, z kim ja dzisiaj piję kawę.
<laughs> Z Jolusią. No, ale chwileczkę i ze mną.
My tutaj mamy kawkę, mamy tutaj kawkę i sobie razem z Jolusią pijemy.
No. No, Jolusia już prawie usypia.
Ona mi tak
Witam, kochani, serdecznie. Cześć.
naprawdę to Joszka mi towarzyszyła przy śniadaniu. Przed chwilą zjadłam śniadanie, miałam na talerzu kanapki i ona oczywiście przy mnie
No. No. A my zaraz będziemy pić kawkę, już się szykuję właśnie, żeby wam powiedzieć coś o tym Tchibo.
żebrała.
Także z samego rana wypijemy kawkę i wam pokażemy, objaśnimy, powiemy, czy warto kupić tą kawę, czy nie.
Mhm.
Kawa już się parzy. Zaraz będę brał kamerkę w rękę i będę wam mówił, czy dobra, czy niedobra.
Tak, <clears throat> ty sobie nagrywaj swoją kawę, ja mam swoją kawę.
Danusia już swoją ma. No. No, bo ty pijesz rozpuszczalną.
Także z wami robię stuk-puk. Tak, ja piję rozpuszczalną.
A ja stuk-puk bez kubeczków.
Taką sypaną tylko raz na jakiś czas sobie tam robię tak naprawdę.
No.
No i tą po grecku bardzo lubię.
No, ta po grecku.
Ale tak na co dzień to raczej właśnie rozpuszczalną.
Ta po grecku jest bardzo dobra.
Mhm.
No.
No, musimy sobie któregoś dnia zrobić.
Ale tak jak mówiłem kiedyś, bo ja kiedyś mówiłem, zdaje się, nie? Że tej po grecku nie dałbym rady pić codziennie.
Że? No, ja bym dała radę.
No. Dałabyś radę?
Ja bym dała radę, bo mi bardzo smakuje. No tyle tylko, że to ten proces parzenia jest taki uporczywy trochę, nie? Co to za tańce tutaj się odbywają?
No dzisiaj piąteczek, nie?
<laughs> A no tak, dzisiaj wolne, ja też mam dzisiaj wolne, znaczy to w sumie pół na pół wolne, no bo jeszcze mamy inne zajęcia.
Pół na pół.
Takie służbowe, co prawda nie aż takie tam wymagające bardzo,
No ale trzeba lecieć.
ale trzeba lecieć, tak. No dobrze, to co, to ty idź parz tą kawkę, a ja tutaj z Jolusią dalej, o, aż przysypię.
No. A ja będę patrzył na was, co ładnie pijecie kawkę.
No.
No Jolusia tak lubi, tak.
I czekam na moją panią od paznokci, bo tutaj wypadek się zdarzył, no także już czekam właśnie.
A, no, właśnie. Przyjdzie do nas pani.
Mam nadzieję, że dzisiaj dojedzie do mnie.
A ta pani ma taką dużą walizę i tam ma wszystkie te przybory, nie wiem jak to się nazywa, do tych kosmetyki, manikir, pedikir i tak dalej. Ale taką ma torbę wielką.
Tak, walizę taką na kółka.
Walizę, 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 walizę.
Mhm.
Dobra, widzimy się za chwilę.
Cyk.
No, i już jestem z powrotem. Tam są te panie, które sobie piją kawkę.
My się przytulamy i całujemy.
No, przytulają się i całują i teraz nie wiem, co mam powiedzieć. Tak, opakowanie jest przy mnie, polecam. Kawka jest, już wypiłem parę łyczków, jak widzicie, żeby się rozeznać. Na pierwszy plan, co idzie? Przepiękny aromat wypalonych ziaren. Takich, jakby wam to powiedzieć. Ta kawa smakuje, poczekajcie chwilę.
Poczekajcie, muszę sobie przypomnieć.
Muszę sobie przypomnieć. Ta kawa, kochani, smakuje tak, jak pachną wypalone ziarna. O, w ten sposób, żeby wam oddać jak najwierniej tą Tchibo Exclusive. W tytule wam jeszcze dopiszę pełną nazwę tej kawy, żeby ktoś wiedział, bo Tchibo Exclusive to akurat to nie jest ta wersja, tylko Tchibo Exclusive i coś tam jeszcze. Ale to będziecie mieli we vlogu w opisie. To właśnie tak smakuje ta kawa, jak pachną wypalone ziarna.
Kopa ma ta kawa.
O!
Z reklamy.
I te wypalone ziarna czuć. Jest bardzo intensywny smak. Zapach również trzyma. Dobry, troszeczkę jakby gorzkiej czekolady. O, no tak bym powiedział, troszeczkę jakby gorzkiej czekolady tak zalatywało takim fajnym zapachem, ale smak jest wyjątkowo intensywny. Uważam, że warto kupić i wam polecam. A w ogóle to stuk puk jeszcze raz.
Zgubiłam telefon, nie widziałeś gdzieś?
Telefonu?
No.
Nie wiem, to do ciebie zadzwonię najwyżej.
Nie, dobra, zaraz może się znajdzie.
Albo się znajdzie. Na sofie zobacz. No, czasami się tak zdarza, nie?
Nawet często. O, jest!
Nawet często się tam... O, jest! Znalazł się telefon! <laughs> Kochani, dobrego piąteczka wam życzę. Przede wszystkim, to jest tradycja na moim kanale, życzę wam pogody ducha i zdrówka. I spędzajcie weekend tak, jak najlepiej lubicie. Nie dajcie sobie narzucić, że o, trzeba dzisiaj biegać, iść w góry albo, nie wiem, leżeć plackiem i oglądać Netflixa. Tak, jak lubicie najbardziej, żeby to wam sprawiało satysfakcję, nie odgapywać. Ja jestem znowu taki, że nie ulegam trendom i nie będę chodził po górach, ani jeździł akurat na rowerze, bo wszyscy to robią, to ja też. Nie, trendom nigdy nie ulegałem. Robiłem tak, żeby mnie było wygodnie. I wam też polecam taki sposób. Polecam, nie narzucam. Dobra, ta kawka, jeszcze się z wami napiję, a co? No, bardzo wyrazisty smak. Bardzo wyrazisty smak. Z dwóch łyżek konsystencja jest na taką szklaneczkę malutką bardzo duża, więc specjalnie sobie tak dołożyłem, bo normalnie piję kopiatą jedną łyżkę i daję to wszystko do tego dużego kubeczka. Ale żeby wydobyć właśnie maksimum smaku, to na taką małą szklaneczkę dwie łyżki. Troszkę mi będą ręce dygotały, bo biorę leki na serce, no to wiadomo, po takiej mocnej kawie, ale to nic. Warto było przetestować i zachęcić Was do kupienia. Przypominam, nie mam nic wspólnego z marką Tchibo. Kupiłem za własne pieniądze, więc Wam polecam. Jeśli bym miał porównywać tą Tchibo, co teraz pokazuję, a Tchibo Family, którą piłem, no to o niebo lepsza. O niebo lepsza. Oczywiście dla mnie ktoś może mieć inne kubki smakowe i inaczej tą kawę, wiecie, Odbierać i smakować. Chociaż ta Family też, tak jak wspominałem, no dobra kawa, no dobra, tylko w odbiorze jest taka ciężka, wiecie, ten kożuch po zaparzeniu jest taki mocny, długo się utrzymuje i sama woda, sama kawa, no taka jest ciężka. Przynajmniej ja tak ją odbierałem, więc ją już od dawna nie piję. No i moją numer 1, czyli Lavazza Creme Gusto, też nie piję, ponieważ jest za mocna dla mnie. Nie mogę już takiej kawy. A ta w miarę dobrze, ale już czuję jej moc tutaj, czuję w skroniach także, bo z dwóch łyżek wypiłem. Dobrego weekendu. Pewno się jeszcze będziemy dzisiaj widzieć, pewno jeszcze będziemy dzisiaj nagrywać, ale to już pewno materiały na jutro, na pojutrze. No, życie się to toczy wokół YouTube dla każdego twórcy od samego rana. Cześć, trzymajcie się i dziękujemy za uwagę.
Ale proszę jeszcze o chwilę uwagi. Dostałam maila dzisiaj od Widzki. Bardzo dziękuję. Na pewno odpowiem. No.
No.
Także pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie. Cześć. Ale fajna niespodzianka z tym, że dostałaś takiego jakiegoś miłego maila, bo o tym nie wiedziałem.
A, widzisz.
Dobra. <laughs> Sekrety. No. Teraz będzie inny całusek, wiadomo jak było.
Chodź się przytulimy.
Tak jest, wyłączamy kamery i cześć. Dobrego weekendu. I witam Was popołudniową porą. Jak widać, kochani, zachód słońca. Troszeczkę się spóźniłem i nawet na to niebo czerwone bym się spóźnił. Jakby nie kajutek, nie? <laughs> Bo bym przegapił, nie? Zawsze pamiętam. Słońca co prawda już nie widać, ale taka fajna poświata pozostała. Bardzo mi się to podoba. Przed chwileczką słuchałem, oglądam serwis informacyjny i słuchałem, jak mówili specjaliści w ogóle o tym, że planeta się nagrzewa, że są temperatury o tej porze roku no po 30 stopni. No dzisiaj u nas też było w miarę gorąco, bo w ciągu dnia to jednak było odczuwalne. Rano to było bardzo fajne, taki fajny chłodzik, ja go lubię, ale później było dosyć gorąco. Teraz jest w tej chwili duszno u nas, ale mimo to stoję tutaj, patrzę na to przepiękne niebo i Wam pokazuję, proszę bardzo. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy są z naszego klubu, czyli klubu patrzących w gwiazdy. Wczoraj żeśmy patrzyli w gwiazdy i dzisiaj chyba też będziemy patrzeć, bo ani jednej chmurki nie ma, proszę. Także miłego oglądania gwiazd, kochani. Do zobaczenia, do jutra. Dobrej nocy.